Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek serii Resident Evil siedem, na który was serdecznie zapraszam. Uciekliśmy przed Jackiem. O! Telefon dzwoni. Halo?
You did good, Ethan.
Zoe, right? What the fuck are these people?
Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall.
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
Przez główną salę powiadasz, tak?
Hell of a girl.
No dobrze, zobaczymy. Ale teraz tak. Tak jak mówiłem, uciekliśmy Jackowi, dobrze pamiętam? Chyba tak. Jakimś cudem, mimo że nas zauważył, odciął nam nogę, <laughs> dał jakieś chemikalia i pozwolił nam jeszcze żyć. No ale dobrze. O! Ktoś puka. Nie? Nie. O, o, o! Apteczka. Przytwierdzony taśmą, której nie sposób usunąć rękoma. Jej! Ktoś puka, mam wrażenie. But. Ja jestem, jestem bot. Evelyn. Okej. Mówię, że ktoś puka.
Hey! Hey, you! Open up!
Chciałbym.
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property?
What? Me? No. No.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
You don't understand. I gotta get out of here.
Now, calm down.
You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
All right. I'll tell you whatever you want.
All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk later.
Hey, wait. You gotta give me your gun.
<laughs> You must have lost your mind.
Look, officer.
Eh, Deputy.
Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life?
No nie.
A fucking pocket knife?
Here.
Heh, dobre i to.
Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now.
What am I gonna do with a knife?
Ja wiem do czego. O, jakie dźgnięcie. Mamy amunicję. Czy tam coś było do rozwalenia jeszcze? Niekoniecznie. Czy tu też mo- Chyba tak. Jej! Push the button. Okej.
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
Now it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Try me. Hey, put that door back up. Put that door back up.
Wait!
What are you doing?
Wait!
Ło! Ole mu łopatę w ten. O! Spadaj.
I'm gonna kill every one of you.
Nie wiem, co zabrałem. Chemikalia. Odwal się, odwal się! Mamy pistolet, chociaż tyle dobrego.
You're part of the family now.
Ha! Nie mam kluczyka! Nie mam kluczyka! Odwal się, odwal się! Wiem, że to jest obrona.
It's over.
O cholera! Kurde.
Are you having fun yet?
Czy w ogóle go się da zabić? Kurde. Kurde. Czy to nie jest tak, że ja ma- marnuję kulę teraz?
It's just you and me now, Ethan.
Kurczę! Ohoho!
I told you, don't you fuck with me.
Nie!
Nice car. <laughs> Mind if I take it for a spin?
Nie mogłem tak od razu? Chyba co jaja robisz.
You better start running, boy.
Oła, oła, oła. Co mogę zrobić? Co mogę zrobić? Nie! Ty, bo mnie przejedzie zaraz, chłopie. Co ja mam zrobić?
Get you. I'm gonna get you.
Czy to mi coś da w ogóle? Oła. U. O, o. Szybciutko, szybciutko sprawdźmy, czy coś jeszcze tu jest.
Now look what you've done, motherfucker.
No nie. Nadal żyjesz?
This isn't the end, you know?
Oła. O rety.
Chemikalia zioło do apteczki. Mało życia. Coś czuję, że z tobą będziemy się jeszcze widzieć. O rety, o rety. O, wilkomowa apteczka. Jest jamo. Okej. O. Okej. Dziwne odgłosy słyszę. Tak, to jest zamknięte. Tu jest drabina, tak? No. Ojej.
Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful. Oh, fuck!
O rety. Oj, oj, oj. No tego się nie spodziewałem. Naboje do strzelby, a może będzie tu strzelba? O rety, rety. Oho. Figurka byka, no dobrze. Pewnie tu zejście mogę, tak? Ciemno tu. Gdzie jest latarka? Czemu nie odpalasz jej? Oj, Ethan. No dobra. Ale tu ciemno. A, bo my jesteśmy przed piwnicą. Może lepiej nie otwierać? O, o. Autosave. Okej. Kluczyk samochodowy. Nope.
Hmm. Spróbujmy do głównej sali w takim razie. Po cholerę mi do strzelby naboje, jak i tak niej nie mam. Za wcześnie dajecie, za wcześnie. Tu byczek wejdzie? Tu byczek chyba wejdzie. Jej! Dzień dobry. Zostań Jolkę? Jest. Ty, czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie ja takiego ludzika widziałem? Na dole gdzieś? Proch strzelniczy. O! Nic, nic. I kolejne osiągnięcie, to tu, to tam i starożytna moneta. Dziękuję. Oho. Czego chcesz? Zaraz, poczekaj. Wahadło zegara. Ponad dwadzieścia zaginięć w ciągu dwóch lat. Kapitan policji stanowej Howell powiedział dziennikarzom, że wszczęto poszukiwania Helen Midkiff, studentki z Karoliny Północnej, która wybrała się w podróż do Luizjany. W dniu dwudziestego pierwszego grudnia słuch o kobiecie zaginął. W ciągu ostatnich dwóch lat liczba zaginięć w południowej Luizjanie stale rośnie. Większość osób zaginionych to turyści i włóczędzy. Do tej pory odnotowano przynajmniej dwadzieścia zaginięć. Policja podejrzewa, że mają one podłoże kryminalne i planuje przesłuchać miejscowych oraz przydzielić do dochodzenia więcej śledczych. Alisa Ashcroft, dziewiętnastego stycznia dwa tysiące szesnastego. Okej. Co ja mam na podobieństwo tego orła? Ale to chyba nie tym. No i to chyba nie tym, dzieciątko drogie. Chyba jeszcze coś znajdę. No dobrze. Chemikalia. Kolejne osiągnięcie. Trofeum. Postaraj się bardziej. Jest strzelba. Oho. Ej. Halo. Kurde. Ej, to mi się nie podoba. Dlaczego?
Ale oszukują, no. Ale oszukują. Może odbierzemy telefon? Halo, dzień dobry.
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
He used to be.
I'm sorry, but he, he he's a, he's dead now.
You just might be able to pull this off.
What? Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
Okay.
I'll be in touch.
Zoe, tak? Cały czas. Jezu, patrzę na tą ścianę, miałem wrażenie, że ktoś idzie. A to wiatrak. Strasznie tu ponuro, strasznie... Dzień dobry, babciu. Ty chyba mnie nie zabijesz, nie? A uśmiechniesz się do mnie? Nie, to nie. <laughs> Dobra. O! Bądźmy przez chwilę poważni. <laughs> Może naszykujemy sobie pistolet? Nie. Nie wiem, czy nie powinienem się cofnąć, bo nie ma miejsca w ogóle na itemy. O, rety. O! Słyszę odgłosy cały czas, które mnie trochę niepokoją. Okej. Kaseta wideo. drugiego października zapowiadają burzę. Po nawałnicy sprzed kilku lat było dużo sprzątania. Chyba czas wzmocnić okna i podkleić dach. Może wezmą do pomocy Lukasa. dziewiątego października poziom wody w końcu spadł. Dom przetrwał, ale stary budynek jest mocno uszkodzony. Lukas ciągle gada o wielkim statku, który osiadł na bagnach. Jeśli to prawda, trzeba zgłosić sprawę władzom. Jutro pójdą to sprawdzić. Statek na bagnach? Coś mi tu śmierdzi.
Halo? Może ja zamknę drzwi lepiej? Marguerite, przenieś złapanego durnego hipisa z sali do przetwórni. Chyba nie mówisz o mnie, co? Okej. A to lockpick był tylko na raz. O rety, tego to nie wiedziałem. O rety. No dobra, no trudno. Polak mądry po szkodzie. Dobra, zajrzyjmy jeszcze w każdy kąt, gdzie się da. Czy aby na pewno czegoś nie ominęliśmy. Niebieska głowa psa. O! Proch strzelniczy. Gunpowder. Jej! Dobrze, już mamy dwadzieścia dwa naboje amunicji. Do pistoletu. Starożytna moneta. Jest i ludzik. Siema. O! O rety. Okej, tam jest skrzynia. Pokój babci. Mogę wejść? Nie, nie mogę. Może wrócę sobie. Tu jest tylko łazienka nam została, tak? No dobra, idźmy zobaczyć. Hmm. Chemikalia. Już naprawdę nie mam miejsca. Dupa blada. Okej. Ło. Nie ma nikogo? Uff. Nie, no starożytna moneta w kiblu. Ha! Dobrze, że jeszcze nikt nie nasrał. Dobrze, czuję się trochę bezpieczniejszy. Dobrze. Hmm.
Kurde. Odnoszę wrażenie, że zaraz nam coś lub ktoś wys- wyskoczy. Wróćmy na dół w takim razie. Może zasejwować grę. Odłożyć do skrzyni co nieco. Cześć, babciu. To zanim zejdziemy dalej. Mia? Podobna do Mii. Nie Evelyn. Czyli to jest Evelyn, tak? Ty, a ona nie jest trochę podobna do tej babci? Ale to, to dziwne byłoby. Co ja gadam, Evelyn i babcia? Z, z kiedy to jest zdjęcie w ogóle? dwa tysiące czternasty maj, yy, drugi maj dwa tysiące czternasty, no to nie, nie może być. Co ja gadam? Nie wiem, co ja głup-, za głupoty gadam. Hmm. Ja bym wrócił sobie do pokoju ze skrzynią i z save'em. Wszystko pozamykane na klucz, tak? No dobrze. Hmm. Jedyną poszlaką, która teraz mi przychodzi do głowy, to jest ten zegar, dlatego że mamy tą część tu. Wahadło zegara, więc nic innego nie przychodzi mi do głowy. Hmm. To odłóżmy, kluczyk nam nie będzie potrzebny. Proch strzelniczy na razie odłożymy. Chemikalia to samo. Co to jest ta niebieska głowa psa? Naboje do strzelby odłożymy, nie mamy jej jeszcze. Kaseta wideo, gdzie był telewizor? Gdzie był telewizor? O kurde, ale to musielibyśmy... O kurde. Ale zaraz, to my jesteśmy w innym budynku teraz?
Coś mi nie pasuje, jak myśmy prąd włączali. Aha, bo to jest główny... Moment, moment, to jest główny dom, tak? O, rety, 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 rety. Może na razie nie mogę obejrzeć. Tu, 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 tu. Dobra. Nic na razie więcej nie zrobię. Szybko zasejwuję. No dobra. Jademy dalej. Okej. Tu. Tak jest. O! Biała głowa psa. Niebieska głowa psa. Ha, ciekawe, gdzie ja mam to dać. Trzy psie głowy i otwórz drzwi dziedzińca. Weź strzelbę. Okej, tylko gdzie ja mam jeszcze iść w takim razie? To jest dobre pytanie. Może zejdę sobie na dół szybko, tam jest ludzik. Jest, tylko mogę się mylić. Tu, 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 tu. Poza tym, czy ja mogę to w tym momencie rozwalić? Nie? A szkoda. Kurde, myślałem. A tu? Też nie? Okej, a gdzie jest ten ludzik? Tu? W tym miejscu? Tu nie mieliśmy broni, a ja wtedy broni żadnej nie miałem. Hmm. Ludzik! Ty, no ślepy jestem. Chyba że w tym pomieszczeniu był.
Hmm, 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 hmm. Ty, no nie pamiętam. Naprawdę, naprawdę nie pamiętam. No dobra, będziemy go zaraz szukać najwyżej. No to mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górze. No i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!